Dla Kubalis to jest film, przepraszam, ja wiem, tak sobie przyjmę yy, godzinie siedemnastej i straci, ja wam powiem, powiem, że straciłem no ośmiu subskrybentów, straciłem ośmiu subskrybentów. Nie wiem, nie wiem co się stało, nie wiem co jest grane, ale dobra, ale mogę zostać dalej dziesięcioma osobami. Yy, nagrywam ten nowym secie do nagrywania, nowym i bardzo popularnym secie do nagrywania. Chyba wyskakuje najbardziej pierwszy, wyskakuje, jako pierwszy wyskakuje w ogóle. Yy, zobaczymy jak to wyjdzie. I dzisiaj ja mam... Dzisiaj sobie pogram w Among Usa, ponieważ... Ponieważ myślę, że ten nowy set przy Among Us wyszedł, wyszedł, wyszedł chyba najlepiej Among Us w Robloxie. Dlatego dzisiaj lecimy z drugim filmem. Lecimy z drugą, z taką drugą gierką, a no już jesteśmy... Już jest, no już jest gierka, już się gierka pojawiła. Niech to. To gierka się po prostu gierka pojawiła. Mm. Co to dzisiaj? Taka mała, dzisiaj taki bardzo, bardzo miły odcinek, ponieważ jutro będzie chyba, będzie to chyba największy dzień, jeżeli chodzi o moje nagrywanie, ponieważ yy, chciałem nagrać cztery filmy jutro. Chciałem nagrać cztery filmy, chciałbym, żeby to były cztery filmy. Ym, więc po prostu jest, będzie bardzo dużo kontentu z mojej strony. Chciałem bić te dwadzieścia subów, niestety się nie uda, bo no wiecie, coś, coś poszło tak, albo praktycznie zawiodłem, albo to jest moja wina, albo to jest jakiś problem ze subskrybentami, bo już nieraz jest, bo już nieraz było, że, że praktycznie osoby, że widz miał tego youtubera subskrybowanego, a, ale jakimś cudem nie ma, nie ma go subskrybowanego, więc, więc to jest dziwnie. Już mi się u mnie, u mnie tak samo raz już u mnie pojawił taki problem, ale to chyba to nie jest chyba ten problem, o którym mówię, o którym akurat mówię. Dobra, przestańmy, przestańmy gadać o takich rzeczach. Warto, że, za, że mamy dziesięć subów na kanale. Chociaż tyle. Tyle zacznijmy grę. Oczywiście nagram na nowym, na nowym rekorderze. Zobaczymy jak to będzie. Bo jak widzicie, on jest niebieski. Tu jest niebieski, widzicie, on jest teraz niebieski.
Więc lepiej może skupić się rzeczywiście na zwycięstwie w Zachodzie.
Widzicie, on jest teraz niebieski.
Patrycja, powiem wam tak, że będzie zmiana muzyki, mi się wydaje, bo tutaj muszę się nowego, nowego uczyć, więc się uczyć będę musiał, więc to jest moje pierwsze nagranie jakiegoś filmu tutaj akurat w tym, akurat w tym rekorderze nowym. Dobra.
To akurat dla, na nieszczęście dla Gibbonsa przyspiesza i, i Roglic. No,
Żeby widzę, że dobrze się trzyma.
wygrać etap. Dlaczego ma
Spróbuję nagrać jakieś dziesięć minut lub, lub no właśnie dziesięć minut, bo wiem, bo wiem, że piętnaście filmów, piętnastominutowego filmu nie mogę mieć. Więc trochę problem. Znowu mam errora. Mam czwartą minutę, czwartą ja widzę, czwartą ja nie wiem, ja nie widzę. Czwartą, a czwartą nie widzę, ja nie, nie mogę, nie mogę tego dotknąć. Nie mogę tego dotknąć, przeszkadzają mi, przeszkadza mi, przeszkadza mi,
Słowenii? Na pewno nie cztery, tylko pięć. A, a widzisz, a, a my jesteśmy
to mi przeszkadza i to jest coś denerwujące. A to jest mój pierwszy raz tutaj nagrywając na przykład na tym, na tej nagrywarce. Film rekordy będzie do F N F-a, więc nie dziwię się, nie dziwię się. Jutro będzie chyba potężny content, mi się wydaje. O tak.
Gonią Gibbonsa, popatrz.
To jasne, czerwony, no. No, czerwony, no. Co za żart.
Czyli według nowej klasyfikacji mamy
Aha, nikt nie. Został wyrzucony.
dwa, trzy, cztery.
Oczywiście ja wiem, jakie będą, jakie mam pomysły na jutro. Na filmy, na trzy, cztery filmy. Oczywiście wam tego nie powiem. Bo... No nie, no chyba. No halo, sobie jaja robicie jakieś... Halo, są jakieś wolne... Jakieś to są żarty, że ja nie mogę normalnie kontrolować, muszę obracać ekran. Tak to ma, tak się to ma. Tak się właśnie ma.
No i Bizkarra może
Mhm, żółty właśnie, czy... Żółty właśnie idzie...
w tym roku.
Reportnąć, czy nie?
No nie gonią Baska, to
Bo zrobiłem to w, w końcu. Jeden.
Więcej kandydatów do
Trochę dziwnie się czuję, nagrywając teraz na takim sprzęcie, ale myślę, że będzie lepiej. Czemu ja cały czas chodzę? Co jest grane? Ja... Czemu ja czemu chodzę w miejsca, gdzie się pojawiają, gdzie się pojawiają strzałki? Czasami praktycznie mogą te strzałki mylić, mylić, bo praktycznie, praktycznie mogą być w tym właśnie miejscu, ale tam nie ma taska. W sumie myślę, że ten Among Us co był jakieś, jakiś teraz już tydzień? Tydzień, no. Tydzień temu, to naprawdę mocny rekord teraz zrobił. Tylko nagrywam teraz na... Ale lagło, o Jezu, Jezu, jakie lagi, przepraszam was za takie lagi, Jezus. Ale tyle, ale czasami mogą być lagi, bo, bo akurat mu nawet nie, nawet nie potrafi faktycznie ten normalnie korzystać. Eee, dobra, tak jak mówię, tak jak ludzie mówią, pewnie. No, oczywiście. To nie będzie on, prawda? Czy to będzie on? No, to nie on. Więc brawo. Czasami praktycznie w takich właśnie grach I Q może być duże, jeżeli chodzi o graczy takich jak ja, tak jak ja. No jest I Q niektórych ludzi jest bardzo, jest... Nie powiem tego, nie powiem tego słowa, nie powiem tego słowa, bo nie chcę to obrażać. Niektórzy ludzie są mądrzy, jeżeli chodzi o wybory wyrzucenia osoby takiej, takiego czerwonego impostora, hehehe. Potem nie powiem, że ja nie wiem, spróbuję jakąś muzykę znaleźć tutaj w tle, żeby leciała.
Nie rób tego. Brian, nie rób tego.
No, rzeczywiście jest dynamicznym kolarzem przecież Gibbons. Pamiętasz, jak sobie dobrze radził na tych sprintowych wyścigach?
Dobra, zobaczymy.
Generować dużo.
Zobaczymy, jak to pójdzie.
Na pewno dzisiaj też to pokazał. Gdyby końcówka taka była lżejsza,
Hehe, dobra, dobra, zobaczymy. Jak to nie będzie znowu, to będzie...
końcóweczka
No i tak się właśnie kończy. Posłuchasz się jednej osoby i masz, masz, masz wygraną. Ile już mam minut? dziesięć. No to muszę zakończyć, muszę teraz na to muszę zakończyć. Bo takich filmów, bo takich długich filmów nie mogę nagrywać, więc trzymajcie się. Adios do następnego filmu. Na razie.